Odra. Przy takiej pogodzie i stanie wody można się nią absolutnie zauroczyć. Tym samym nie ma się co dziwić, że niejednokrotnie stawała się inspiracją dla wielu znanych artystów. Rzeka naturalnie ma jednak również swoje drugie, niebezpieczne oblicze, o czym niejednokrotnie dotkliwie przekonali się mieszkający w jej bliskim sąsiedztwie. W najbliższym czasie rzeką i jej otoczeniem zajmą się polscy i niemieccy naukowcy. Projekt Smart River to jeden z elementów współpracy naukowej Uniwersytetu Zielonogórskiego i Frankfurckiego Instytutu Leibniza dla innowacyjnej mikroelektroniki. Jest on częścią tak zwanego Joint Labu, który powstanie na mocy podpisanej właśnie umowy o współpracy.
W tym projekcie mamy, mamy taki cel, żeby w obszarze naszych dwóch miast, czyli Słubice i Frankfurt nad Odrą, zrealizować system, który będzie monitorował Odrę i będzie informował społeczeństwo i służby odpowiednie o, o sytuacjach powiedzmy kryzysowych albo wyjątkowych i dzięki temu będzie możliwa reakcja na tę sytuację po obu stronach taka skoordynowana.
Joint Lab to oczywiście projekt dużo szerszy. Jest on swego rodzaju zaawansowaną technologicznie platformą naukową, dzięki której zielonogórscy i niemieccy naukowcy będą mogli tworzyć nowoczesne rozwiązania wdrażane następnie w wielu dziedzinach.
Tego typu laboratorium no, wiąże kompetencje obydwu umawiających się stron, czyli I H P i Uniwersytetu Zielonogórskiego. Wiąże te kompetencje w kierunku prowadzenia badań w bardzo nowoczesnych dziedzinach, bo to, czym się zajmujemy, czyli ta, o tym mówi ta nazwa tego laboratorium, rozproszone systemy pomiarowe i bezprzewodowe sieci sensorowe, to jest, to są rozwiązania, to są nowe technologie, które wykorzystuje się zarówno w inteligentnych sieciach dystrybucji gazu, elektryczności czy energii elektrycznej, w systemach bezpieczeństwa, w systemach komunikacyjnych, transportowych, także to jest ewidentnie skierowane ku przyszłości.
Dodajmy, że podpisana umowa na realizację wspólnego projektu jest kolejnym krokiem na drodze współpracy pomiędzy Uniwersytetem Zielonogórskim i niemieckim I P H. Wartość całego projektu finansowanego z programu Interreg wynosi blisko milion dwieście tysięcy euro.